A tylko PiS! Co? Tylko PiS, nadchodzimy!
Słuchajcie, tak się tworzy historia. Chodź, Paulina, do nas. Stoimy w Poznaniu na Placu Wolności. To słowo e, nie dewaluuje się. Każdy czas przynosi nowe wyzwania, e, aby mówić o wolności. Ja chciałem w tym kontekście właśnie dzisiaj tutaj pod koniec kampanii przypomnieć Kartę Praw Podstawowych jako e, wyrzut sumienia, przynajmniej dla nas. E, I liczę, że e, będzie taki, taki moment, kiedy Polska potraktuje w całości integralnie ten dokument, który jest dokumentem nowoczesnym, e, bardzo szlachetnym, bardzo e, użytecznym, jeśli chodzi o respektowanie praw człowieka. Do nas. Dajcie koszulkę Paulinie.